Niezwykłe. Witam Was na pierwszym odcinku gotowania dla leniwych, czyli jak osiągnąć efekt wow i się specjalnie nie napracować, nie spędzić wielu godzin w kuchni. I dzisiaj chcę Wam zaproponować super ulubiony mój dressing do sałaty z naszą wspaniałą musztardą figową, robioną ze świeżych fig. Co potrzebujemy? Oczywiście sałatę. I potrzebujemy słoik średni, nie za duży, z dobrą pokrywką, bo oliwa ma to do siebie, że zawsze wypływa. Oliwa sprawiedliwa. Uuu. Pierwszy odcinek, mam nadzieję, że wybaczycie mi pewne zdenerwowanie. E, nalewamy pół szklanki mniej więcej oliwy. Warto sobie zrobić taki dressing na zapas, mieć go w lodówce na kilka dni, żeby nie bawić się w to codziennie. Oliwa najlepiej z pierwszego tłoczenia z oliwek. Dodajemy troszkę octu balsamicznego albo kremu balsamicznego, szczyptę soli, no i właśnie, i naszą wspaniałą musztardę figową, która ma ziarenka gorczycy i sprawia, że, o widzicie, nie mam łyżki, może użyję tę, sprawia, że chrupie w zębach. I dajemy łyżkę musztardy figowej. Teraz chwila prawdy, czy słoik wytrzyma. Zakręcamy mocno i potrząsamy. Możemy tak naprawdę do tego dressingu dodać również inne rzeczy. Możemy dodać ząbek czosnku, jeśli lubimy. Możemy dodać zioła. Jeżeli mamy sałatę, która jest na przykład z mięsem, z mięsem z indyka, czy z mięsem z kurczaka, taką, na, która robi za cały obiad, warto wtedy wziąć na przykład naszą musztardę korzenną, pomarańczową, z nutą pomarańczy i dodać do niej na przykład łyżeczkę konfitury pomarańczowej. Wtedy dressing będzie taki mocno pomarańczowy, gęsty i słodkawy. Więc tak naprawdę warto eksperymentować. Bardzo Was do tego zachęcam, bo ten dressing może być ze wszystkim, może być z rozmarynem, może być, co by tu jeszcze na przykład pasowało?
No nie wiem, ale tak się zastanawiam nad tym czosnkiem, o którym powiedziałaś, że jeżeli dodamy do figowej słodkiej musztardy ząbek czosnku, czy on nie zabije tego delikatnego smaku fig?
Mhm. Wiesz co, no może trochę rzeczywiście, natomiast no wszystko jest kwestią gustu. Ja na przykład zawsze lubiłam takie połączenia rzeczy słodkich z ostrymi. Kiedyś na przykład uwielbiałam smażony boczek z patelni z konfiturą truskawkową, więc połączenie zupełnie od czapy. Myślę, że warto eksperymentować. Masz rację, musztarda figowa jest delikatna, jest słodkawa i, i nie wszystko, takie, takie intensywne smaki nie będą do niej za bardzo pasować, ale jeżeli komuś będzie tak smakować, to myślę, że nie będziemy mu zabraniać.
Nie, tym bardziej, że na przykład ja dodaję więcej tej musztardy figowej do mojego dressingu, bo ją uwielbiam.
Mhm.
I uwielbiam to chrupanie gorczycy właśnie w winegretce.
A. No właśnie, to tu mamy całe ziarnka gorczycy. Ten głos zaświatów to moja wspólniczka Monika Mazurkiewicz, która mnie tu nagrywa i wspiera, oświetla i, i, i jest prawą ręką. No i cóż, i całe gotowanie. Mamy, słuchajcie, tego dressingu, myślę, że na co najmniej dwa razy. Możemy go zrobić również więcej, bo on w lodówce postoi. Polewamy sałatę, możemy dodać pomidorki, możemy dodać jakiś owczy ser i mamy super sałatę. To tyle. Pierwszy odcinek gotowania dla leniwych mamy za sobą. Myślę, że pierwsze koty za płoty. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i zapraszam na kolejne odcinki i na wspólne gotowanie.
Pa, do widzenia, dziękujemy.